Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Słuchajcie, dzisiaj chciałabym Wam pokazać rzeczy, które Oliwka kupiła sobie na wyjazd do Grecji ósmego czerwca. Tak, ósmego czerwca, ósmego sierpnia jedziemy, raczej lecimy do Grecji. Będzie to nasz pierwszy lot samolotem, pierwsze wakacje, wakacje, no to bardzo dobrze ten filmik, Daria, zaczynasz. Będą to nasze pierwsze wakacje za granicą, takie wiecie, all inclusive, że jedziemy, mamy wszystko pod nosem. Ja chyba nie jestem fanką takich wakacji, ale to się w sumie okaże na miejscu, bo nigdy na takich nie byłam, wiecie, za granicą, więc zobaczymy. Jeżeli wy byliście może na takich, no na pewno byliście, to możecie mi napisać właśnie jak lot, y, co najfajniejsze, co najgorsze i tak dalej, jakieś tam podsumowania. No i ostatnio, korzystając z tego, że y, we wszystkich sklepach praktycznie teraz są mega wyprzedaże, to pojechaliśmy i zrobiliśmy z całej rodzince w sumie takie giga zakupy jakby, no i tutaj Oliwka musiała wymienić bardzo dużo rzeczy ze swojej garderoby, bo jak się okazało, wszystko co miała z jakiegoś tam zeszłego sezonu i tak dalej, z wakacji, z lata, no to się okazało za małe po prostu, więc zapraszam Was do oglądania, dajcie znać, które rzeczy podobają Wam się najbardziej, ja też pokażę Wam kilka rzeczy, które sama kupiłam, niekoniecznie są to rzeczy ubraniowe, no ale ja to ja wiadomo, że jak ja coś zobaczę albo ktoś zobaczy i właśnie dwie rzeczy to nie ja w ogóle zobaczyłam i ja nie miałam w planach ich kupować, bo ja nawet nie szłam na ten dział i to Oliwka z Dawidem tam poszli, więc y, to jest ich wina, ale ja się bardzo cieszę, że tak wyszło, więc zapraszam Was do oglądania, robimy haul zakupowy i Oliwka nawet kupiła sobie topy. Słuchajcie, ja wiem, że to jest temat taki kontrowersyjny, ale są to topy, które przy krótkich spodenkach z wysokim stanem wyglądają całkiem spoko, nie są jakieś tam wyzywające, nie odkrywają dużo i tak dalej, więc myślę, że będzie spoko, więc zapraszam Was do oglądania, potem do oceniania, dajcie znać, co o tym sądzicie, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzień dobry, to jest haul zakupowy tej pani, słuchajcie, ta pani kupiła sobie bardzo dużo rzeczy i zaraz zobaczymy, jakie to są rzeczy. Wszystkie Ci się podobają chyba, co?
Tak.
Już mnie kolano boli.
A mnie nie.
Okej, więc może zacznę od tego, co kupiłam w Primarku, a raczej co Oliwka z Dawidem mi przynieśli, kiedy ja buszowałam w ogóle na jakichś rzeczach, na dziale z rzeczami i jak to zobaczyłam, no to taka byłam... Kupujemy to, kupujemy to. Słuchajcie, pierwszą rzeczą jest poduszka, którą wezmę ze sobą do samolotu i właśnie tutaj przy Was ja to odrywam, bo tu jest niby jakiś kaptur, ale przecież to nie jest na moją głowę. Ej, a może jest na moją głowę, bo tu jest więcej tych zabezpieczeń, ale jaja. Patrzcie, to się za zakłada tak, jak poduszkę taką, wiecie. O hit!
Dajesz mi to.
O hit, ludzie! Jak, jak ja tak będę leciała w samolocie, to powiedzą, że wariatka albo mnie z tego samolotu wywalą.
Musisz mi to dać ty.
To jest hit, ale słuchajcie, jeszcze jedną rzecz mam. Tylko, i zobaczcie, gniotek antystresowy Squishy Kuromi. I to jest tak mięciutkie, tak fajne.
To nie gniotek.
Czy wyglądam jak turystka lecąca samolotem? Wyglądam jak szalona.
Ale ja ci to powiem, że to nie jest gniotek.
No wiem, ale to jest taki fajny squishy misiu. Dobra, więc to jest to, co kupiliśmy właśnie w Primarku. Taka poducha z tym kapturem Kuromi i, i ja się nie spodziewałam, że to będzie aż takie fajne. Biorę to, oczywiście, że to biorę. I jeszcze jedna rzecz. Tego się w Primarku nie spodziewałam. Duży pluszak Kuromi. Jest naprawdę duży, zobaczcie, tak jak tutaj sobie siedzi. I on kosztował pięćdziesiąt złotych. Porównując yy, ceny maskotek Kuromi i tak dalej, to on naprawdę się opłaca. Znaczy ona w sensie i jest bardzo ładna, ten ryjek i, i fajnie w ogóle, że dodali Kuromi w Primarku. I to są, słuchajcie, moje primarkowe zakupy Kuromi. I teraz już przechodzimy do haulu zakupowego rzeczy Oliwki, które zabiera ze sobą na wakacje do Grecji. Yy, Dużo właśnie takich, no same letniaki kupowaliśmy praktycznie. Więc zobaczycie, co udało nam się upolować. Jeżeli jesteśmy przy Primarku, to słuchajcie, taka sukienka, letniaczek, bardzo ładna, w kropeczki, trochę taka Hiszpanka. Nie wiem, jak wam mam to pokazywać, bo najfajniej to by było, jakby Oliwka to ubierała, ale ona się w życiu na to nie zgodzi. I słuchajcie, ta sukienka kosztowała, słuchajcie, czterdzieści siedem złotych. Ale ona jest fajna, to akurat nie było na żadnej promocji. Jak Oliwka to przymierzyła, to wyglądało naprawdę ładnie, naprawdę spoko. No i teraz tak, losuję i to jest, to jest Reserved chyba. I te spodenki kosztowały, słuchajcie, dwadzieścia sześć złotych. One są takie jakby trochę dresowe i z takiego bardzo mocno szeleszczącego materiału. Mają tutaj kieszonki, mają takie zapinki. Są naprawdę mega fajne. Ładne są, seriówka, więc y, to jest taka pierwsza rzecz wyhaczona na tych promocjach. I teraz lecimy znowu do Primarka. Kostiumy kąpielowe, uwaga, po dziewięć złotych. Ja nie chciałam, żeby Oliwka miała kostium dwuczęściowy, więc wybraliśmy jeden taki, różowy, i drugi jest też różowy, ale tutaj pisze Malibu, tak. Drugi jest taki jaśniejszy, dlatego, że na przykład jakbyśmy coś nagrywały albo coś tam, no to nie chciałabym, żeby Oliwka, wiecie, była nagrywana w sensie w dwuczęściowym kostiumie. Tak jest bezpiecznie i ona też na pewno będzie się czuła bardziej komfortowo, więc to są kolejne łupy. I wracamy do Primarka, to mam tutaj jeszcze bardzo fajną rzecz, komplet spodenki czarne, takie jakby z takiej koronki. Jestem po prostu, czuję się jak na live'ie jakimś sprzedażowym, wiecie? Dajcie znać, żebym się nadawała. Jeżeli chodzi o te spodenki, to do nich jest taka bluzka, raczej taki top też, krótszy, taki bombkowy trochę i cały zestaw w ogóle bardzo ładnie wygląda. Też jak Oliwka to założyła ze sobą, to wygląda trochę jak taki kombinezon, ale fajnie, bo jest góra, jest dół, a z kombinezonem to wiadomo, jak czasem bywa, jak się chce siku albo coś tam, trzeba się całemu rozbierać. Mam nadzieję, że to po polsku powiedziałam, więc to jest kolejna rzecz upolowana w Primarku.
No i teraz chyba już przechodzimy do, do jakiejś, do Zary. Do Zary przechodzimy. No i tu są zwykłe, krótkie gadki. Wiecie co, ja w ogóle zmienię miejscówkę i na łóżku będzie mi to znacznie wygodniej pokazywać i jakby tak zestawy układać, żebyście widzieli, jak to wszystko wygląda. Okej, więc słuchajcie, z tej miejscówy mamy sobie takie różowe spodzieniaszki. Mamy też panterkowe spodenki, to jest mniej więcej to samo. I zobaczcie, jak ja sobie wymyśliłam, bo ja kupując rzeczy Oliwce, to ja już w głowie miałam całą stylówkę na dany dzień. Tak mi się dużo łatwiej kupowało i kompletowało, więc na przykład czarny top i on nie jest z tych mega krótkich, to jest po prostu taki top, top najzwyklejszy. I zobaczcie, mo- możecie się ze mną zgodzić albo nie, oczywiście każdy ma inny gust, to te spodenki, ej, no nie wiem, jak wam mam to układać, nie mam, Oliwka, ty powinnaś być tutaj modelką jakąś, no patrzcie, jak tutaj mamy te spodenki i tutaj mamy do tego ten top, to całościowo wygląda to moim zdaniem super fajnie, więc to będzie taka y, pierwsza stylówka gotowa całościowo. Mamy okulary z Zary. Dawid się śmieje, że to są szybkie okulary. Tylko że wiesz co, Oliwka, się pospieszyliśmy na maksa z tymi okularami, bo Oliwce się podobały, mi się podobały, Oliwka przymierzyła, wyglądała fajnie i w ogóle i zapłaciliśmy za nie pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt za te okulary i uważam, że to są drogie okulary, ale byliśmy z Dawidem dwa dni chyba po i wiesz, ile te okulary kosztowały? czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kupilibyśmy normalnie trzy pary tych samych okularów, gdybym poczekała dwa dni. I ja już powiem wam szczerze, że yy, mówię, to dawaj, mówię do Dawida, dawaj zwrócimy i kupimy te tańsze po prostu. Dawaj, przymiarka oficjalna, możesz się zbliżyć potem. No, powiem wam. Tak jakoś. Ej, nie, ale pasują Oliwce, moim zdaniem wygląda fajnie, więc teraz topy, czyli rzecz, która budzi wielkie kontrowersje, ale jeżeli chodzi o topy Oliwki, to nie są to takie topy, wiecie, typowo jakieś takie przypominające stanik czy coś w tym stylu. Tutaj mamy różowy, o proszę bardzo, właśnie tego mi brakowało, pęd, pęd, pęd.
No.
Tutaj jest, o, ten jest na przykład krótszy i te topy mega się opłacało kupować w Zarze, bo one kosztowały, uwaga, trzynaście złotych. I tutaj jest, a Oliwka aż kaszul dostała, to się zakłada na głowę, tylko to. I tutaj mamy takiego listka jakiegoś. Były jeszcze niebieskie z delfinkiem, różowe z serduszkiem, ale niestety nie było już rozmiarów, więc to też do jakichś takich spodenek czy coś.
Tam nom nom.
Będzie mega spoko. I tutaj jeszcze mamy jeden pomarańczowy. Oliwka, ty teraz wyglądasz jak jakiś raper.
Dziadek szedł.
Dziadek się patrzy, co tutaj się dzieje. A, on był wywrócony, sorki. Mamy jasny pomarańcz i tutaj mamy jakieś e, raczki, gwiazdki, rozgwiazdy i koniki morskie. Proszę bardzo. Oto taki, o, proszę bardzo. No co, no przecież muszę jakoś to zaprezentować. I jeżeli chodzi o kolory, to właśnie takie typowo wakacyjne wszystko jest tutaj. E, Dawid znalazł tą koszulkę z Bratz. Oliwka na, nie, nie wiedziała do końca, co to jest. Ale no fajne te lalki nawet. Fajne, fajne. I Koszulkę, którą znalazłam ja, też w Zarze mi się podobała bardzo. Różowa, tu ma taki nadruk, ale z tyłu na plecach jest porozcinana i bardzo luźna. Z tyłu, zobaczcie, ma takie rozcięcia na plecach, więc do spodenek też bardzo fajna. No i jeszcze zwykłe czarne gaciuszki. I na przykład tak sobie wyobrażałam czarne gaciuszki, Oliwka mi ucieka, z tym topem na przykład i, i zobaczcie, no przecież to git wygląda. Ja wiem, że teraz jak ja to trzymam tak jak dwie takie yy, w ogóle szmatki, to, to może to nie wygląda, ale moim zdaniem to będzie naprawdę spoko wyglądało. Yy, I, i to są zakupy właśnie z tych letniaczków. Na pewno weźmie coś ze swojej szafy, to co tam zostało. W ogóle szafa została wczoraj wysprzątana, wszystko szukaliśmy, przymierzaliśmy, co się nada, co się nie nada. No i jest para rzeczy, które się oczywiście nada i większość rzeczy, których się nie nada i musimy komuś oddać po prostu, kto jest mniejszy od Oliwki. Jeżeli chodzi o buty, to kupiliśmy Oliwce kroksy różowe i Oliwka chce jeszcze wejść sobie do sklepu oryginalnego Kroksa, bo byliśmy właśnie w Kroksie jakby typowo i nie znaleźliśmy takich zwykłych y, jednokolorowych butów, ale Oliwka bardzo chce sobie dokupić te przypinki, więc y, to są buciszny Oliwki, Stasiek ma czarne. No i oprócz tego też na pewno jakieś sandałki weźmie. Mamy jedne tutaj sandałki, zaraz wam pokażę. Do sukienek myślę, że też będzie spoko. W ogóle dajcie znać, czy ja dobrze tutaj myślę z tym pakowaniem wszystkim i tak dalej, bo kupiliśmy je na taką rodzinną imprezę do sukienki, ale wtedy tak lało, że Oliwka musiała założyć adidasy i to był hit, bo w ogóle nie byliśmy przygotowani, nie mieliśmy żadnych balerinek ani nic w tym stylu. Typowaliśmy na to, ale były takie kałuże i tak lał deszcz, więc no te też na pewno ze sobą zabierze. A jeżeli chodzi o sukienki, to zabieram was teraz do szafy. Uwaga, uwaga, yy, przenoszę was tutaj. Nie ma wstydu, bo posprzątałam. Yy, kupiliśmy też dawniej już taką zwykłą sukienkę, więc tą Oliwka sobie weźmie. Yy, nie prze... Ojej, już zaraz mi to wszystko zleci. Chyba przesadą będzie brać to, ale to też jest taka fajna letnia, zwiewna sukienka, ale myślę, że Oliwce nie do końca byłoby w tym wygodnie. Mamy tutaj jeszcze taką dresową tunikę z Pushina na przykład i to jest jako sukienka, więc też, też spoczko moim zdaniem. No chyba żadnych takich cieplejszych rzeczy to brać nie musimy, bo tam będzie mega gorąco. Jedyne co bardzo dużo osób mówi, że na przykład w samolocie, żeby się ubrać cieplej, bo są bardzo zimne nawiewy. Czasem sąsiad na przykład nie chce wyłączyć nawiewu, ty wyłączasz sobie, bo jest zimno i tak dalej, więc to będę miała, wiecie, z tyłu głowy. No i nakrycia głowy. Nakrycia głowy, słuchajcie, w naszym przypadku to są czapki z daszkiem albo te buckheady, tak dobrze mówię. I teraz nie wiem, czy sięgnę, ale o.
Pushins i ja mam taki sam, kupiony w Reserved. Ja nawet tutaj go mam u Oliwki w szafie. O, o, mamy dwa pushiny i to jest ten mój chyba większy. Wow! Dobra, więc będziemy matchingować z Oliwką. Dobra, on wygląda trochę śmiesznie na mojej głowie, ale jak sobie, o, zobaczcie. Teraz będę jak rybak na rybach, <laughs> śmiesznie, ale no wiecie, chodzi o to, żeby zakryć głowę. Ja sobie tam kupiłam jeszcze jakąś fioletową czapkę z daszkiem. Miałam piękny kapelusz, taki, wiecie, jakby z wikliny, taki pleciony, ale któregoś dnia moje dzieci, słuchajcie, będąc u mojej mamy, razem z Lady, uwaga, zrobiły sobie z tego kapelusza frisbee. No i Lady się tak spodobało, że ten kapelusz pogryzła, normalnie mi go podziurawiła, ale w sumie nie wiem, czy będę kupowała jakiś nowy. Też nie chcę brać nie wiadomo ilu rzeczy, bo zaraz mi z tego, wiecie, wyjdzie totalnie jakiś, nie wiem, nie wiem co i, i zaraz mi wywalą walizkę, bo będę miała przeładowane. Staśkowi kupiliśmy mega fajne rzeczy. Kilka takich naprawdę na, na przecenie w Zarze, takie fajne hawajskie koszule, więc też wam to zaraz pokażę. To jest ta moja czapka z daszkiem, nie wiem, czy teraz to będzie pasować, bo, bo mam tą kitkę tutaj, wiecie, na górze. Co tutaj jest w ogóle napisane? Nawet nie wiem, co tutaj jest napisane, ale właśnie jeżeli chodzi o te rzeczy Staśka, to wzięłam sobie tutaj torbę i te koszule, <laughs> słuchajcie, na chłopczyków, na mniejszych, były w Zarze po dwadzieścia złotych, więc słuchajcie, no to jest hit. Hawajska numer jeden, hawajska numer dwa, bardzo fajne, serio, i za takie pieniążki to, to się mega opłacało, więc szykujcie się na odcinek spakowania, tylko że Oliwia to najchętniej oprócz rzeczy wzięłaby ze sobą pół pokoju swojego, w sensie jakieś tam zabawki, jakieś pluszaki, no i na pewno weźmiemy, tym bardziej, że ja biorę tą poduchę tutaj do, do samolotu. Oliwka ma na przykład taką samą poduchę ze Stitcha, Stasiek nie ma żadnej Stitchowej. No, a jeżeli chodzi o Staśka, Stasiek będzie matchingował ze mną, jeżeli chodzi o strój kąpielowy, bo kupiłam mu e, kąpielówki fioletowe, ale ma jeszcze inne, bo chyba właśnie na takie wyjazdy warto brać y, więcej niż jedną sztukę kostiumu kąpielowego. No bo tutaj schodzisz gdzieś na obiad, z plaży i tak dalej, i tak dalej. Mówię, ja nie wiem, bo nigdy nie byłam. Mam nadzieję, że wszystko tam się ogarnie dobrze, że niczego nam nie zabraknie, że wszystko ze sobą weźmiemy. Oprócz tego na pewno kremy z filtrem, żeby nie zapomnieć, te nakrycia głowy, o których mówiłam. No i dużo takich luźnych, luźnych rzeczy. Nie wiem, czy Oliwka nie będzie miała za mało sukienek, ale Oliwka nie jest, wiecie, taka sukienkowa. Oliwka właśnie woli bardziej e, założyć spodenki, jakąś koszulkę, czy na przykład te topy. Tak mi się wydaje, że tak będzie jej wygodniej, no bo po co mam nagle wciskać ją w sukienki, jeżeli ona nie chodzi w sukienkach na co dzień, no nie? Z kosmetycznych rzeczy muszę wam pokazać jeszcze mój hicior. Ja w ogóle robiłam live'a przed tym, jak nagrywam ten odcinek. Jeżeli ktoś z live'a jest, to dajcie znać w komentarzu, ale pokazywałam też to. To jest, słuchajcie, krem.
który jest również takim bardzo leciutkim podkładem i w tym momencie ja twarz mam pomalowaną właśnie nim, znaczy nie pomalowaną, raczej posmarowaną, bo ja to dosłownie rozsmarowałam paluchami, a wszystko ładnie, to jakieś tam zaczerwienienia yy, od jakiegoś tam trądziku, które mi pozostawały, to wszystko ładnie mi przykryło i to ma jeszcze w sobie dodatkowo filtr pięćdziesiąt S P F-a, więc to jest mega fajne, bezpieczne na wakacje, że wiecie, nie trzeba buzi smarować podkładem. Ja na przykład bardzo nie, nie lubię chodzić bez makijażu, bo mam bardzo dużo właśnie tych przebarwień na, na polikach, no i krępuję się, bardzo źle się z tym czuję, więc to jest po prostu odkrycie tych wakacji i ja się z tym nie rozstanę. I to kosztuje, słuchajcie, dwadzieścia siedem złotych w Rossmannie, są różne kolory, więc każdy dobierze sobie do, do swojej cery, do tonacji i to jest, no mówię wam, dwie pompeczki na całą twarz paluchami, pyk, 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 troszeczkę tam pudru, żeby się mega nie świecić i już macie zrobiony makijaż na wakacje. No hit. Jeżeli chodzi jeszcze o organizację pakowania walizki, to jakiś czas temu też było na odcinku, kupiliśmy, Oliwka raczej to kupiła, no to było na każdą literę imienia i to było jako worek kupione, bo we worku było mnóstwo takich kosmetyczek ze Stitcha i to też było kupione w Primarku. O, tutaj proszę ten worek cały i w środku te kosmetyczki, więc myślę, żeby na przykład jak będziemy brali jakieś kosmetyki, jakieś kable czy ładowarki, żeby to fajnie było wszystko, wiecie, poskładane w tej walizce i żeby to miało ręce i nogi, żebyśmy potem nie szukali, to wszystko sobie tutaj fajnie wykorzystamy. I jeżeli macie do mnie jakieś tipy, porady, co o, absolutnie w ogóle bez dwóch zdań powinniśmy zabrać ze sobą, to dajcie znać w komentarzach, bo tak jak mówimy, pierwszy raz lecimy w ogóle gdzieś tam za granicę. Ja bym pojechała do Kościeliska. Jeżeli ktoś chce się ze mną zamienić na przykład, to ja się chętnie zamienię, słuchajcie, naprawdę, ja nie żartuję, ja wiem, że jestem dziwna i multum osób wybrałoby wakacje za granicą, morze piękne, ciepłe i tak dalej. Ja chcę do Kościeliska. I z racji tego, że bardzo dawno nie było odcinków, to słuchajcie, przyszła do mnie taka piękna chmurkowa paczuszka i ja sobie ją otworzę tutaj. Jak pięknie to w ogóle wygląda wszystko. Oczywiście jest multum taśmy, więc zaraz sobie zobaczymy, co jest w środku i ja wołam Oliwkę zaraz na jakieś przymiarki, bo miniaturkę zrobimy jakąś taką, wiecie, przymiarkową. Na samym początku, słuchajcie, piękny rysunek, ja i Oliwka, jest w ogóle mnóstwo konfetti w tej paczce. Są rzeczy dla Stasia, więc ja to zostawiam, ale ja się chcę, dla Darii i Oliwki, ja się chcę bardzo dokopać do listu, od kogo ta paczuszka przyszła, bo zawsze tak szukam. Czy to mógłby być list tutaj w tej kopercie dla Darii i Oliwki? Nie, to chyba będą kolorowanki. Mamy jednorożca do pomalowania i konie, jakie piękne, ojeju, wiecie, że ja uwielbiam. Zdjęcia Puszka możesz pokazać na odcinku, kim jest Puszek.
Puszek to świnka morska, słuchajcie, ale jaki to jest słodziak. Zobaczcie, jak wcina. Dla Oliwki budyń o smaku gumy balonowej, no tego jeszcze nie widziałam. Jest nawet coś dla dziada, słuchajcie, ale ja nadal szukam listu, bo słuchajcie, w tej paczce jest tyle konfetti i ja mam tyle konfetti na kolanach. Tutaj jest jeszcze coś dla Stasia. Szukam, szukam listu cały czas, bo jestem mega ciekawa właśnie, kto wysłał tą paczuchę. Jak mi się wysypało dla Oliwki pokoloruj według wzoru. Ej, mega fajny pomysł, słuchajcie, są cyferki, a tutaj jest taka legenda z kolorami i trzeba wtedy malować, wiecie, tak jak tam jest napisane. Dobra, poczekajcie, mam jakąś kartkę, czy to będzie list? Nie. Pokoloruj Pushina dla Oliwki. Puszinek. Dobra, szukamy dalej, szukamy dalej. Mamy jakieś rysunki. Ej, ale tutaj coś ładnego będzie, fajne, bo widzę już to tak roz... Ej, ale ładnie pomalowane. Zobaczcie, co nasza rodzinka. Dziad jaki dziadowy. Mini pomieszczonko. Oliwka bardzo lubi takie rzeczy, bo tutaj się coś wtyka, coś się otwiera. O, to jest fajne, szafa. Mega fajne. Oliwka multum takich rzeczy robi i to jest mega fajne, kreatywne. Ej, słuchajcie, bo tutaj mam chyba list. Hej Daria i Oliwka, mam na imię Jagoda, to moja druga paczka do Was, pamiętacie Puszka? Wysłałam Wam zdjęcia Puszka, proszę pozdrów mnie i Milenę, pozdrawiam Jagoda, pozdrawiam Jagoda z całego serduszka Ciebie i Milenkę, pozdrawiam. Ej, pamiętam Puszka, właśnie coś mi ta świnka morska jakoś była znajoma. To chyba od Puszka dla naszej lady, słuchajcie, yy, jakieś smaczki. Jagoda, jak tobie się chciało, tyle tego konfetti, mamy jeszcze frutelkę. Yy, tutaj mamy puszin i ciasto. Co to jest w ogóle? Mamy ręcznie robionego Kinder Joyka, mamy Milka Secret Boxa też ręcznie robionego. Ja zaraz to przekażę Oliwce, niech ona to wszystko pootwiera, Jagoda. Tutaj też są właśnie rzeczy dla Oliwki, ale ile tu jest konfetti, patrzcie to. To jest kupione, czy to jest wycinane? Ja jestem cała w konfetti, cała calutka po prostu Jagoda. Zobaczmy sobie jeszcze, co jest w tym ręcznie robionym Kinder Joyku. Jak to jest wszystko popakowane dla Darii, dla Oliwki tu osobno są strony, słuchajcie, to nie ma tak, że cały jest jeden. Ej, co jest? Ja mam Moji Popsa, takiego ognika fajnego, słodziak na maksa. No i pewnie tak samo będzie w Milka Secret Boxie, więc ja otworzę swoją część Jagoda. Jeszcze tutaj na odcineczku. A nie, słuchajcie, tutaj są po prostu dwie strony. Ej, ale mega rzecz! Ale mi się to skojarzyło z mini brancem. Zobaczcie, tu ogólnie jest puszinek, ale tu jest wycięte z gazety Tofifi i yy, wiecie, za... za...
Zabezpieczone taśmą. To jest normalnie jak taki mini produkt. Ej, wiecie, że jak byłam mała, to y, brałam od babci gazety właśnie ze sklepów różnych, na przykład typu jakiś tam, y, no tak jak teraz są gazetki z Biedronki czy coś, kiedyś to było Tesco na przykład, albo jakiś tam Leader Price czy coś w tym stylu i wycinałam sobie takie rzeczy i to był mój sklep, to była moja zabawa, ja sobie rozkładałam te rzeczy, chodziłam do babci, u niej na kredensie rozkładałam wszystko, ona tam mi mówiła, co chce kupić, w ogóle serio, bawiłam się w takie rzeczy. Więc Jagódka, z całego serduszka bardzo dziękuję za paczuszkę. Pozdrawiam Ciebie, pozdrawiam Milenkę, wysyłam serduszko i oczywiście też pozdrawiam Puszka. No i e, słuchajcie, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. E, to był taki haul zakupowy, wiecie, chciałam Wam pokazać, co kupiliśmy, bo miałam też aparat wtedy na zakupach, ale ogólnie było mnóstwo ludzi, mnóstwo przymierzania, że to było bardzo ciężkie ogólnie do zrealizowania, żeby ogarnąć te zakupy, tym bardziej, że kupowałam jeszcze ja dla siebie, Dawid dla siebie, dla Stasia kupowaliśmy, dla Oliwki kupowaliśmy i tak dalej, i tak dalej, więc mam nadzieję, że tutaj ocenicie i podpowiecie mi jeszcze jakieś tam tipy, co powinniśmy wziąć, może ja o czymś w ogóle zapomniałam, może o czymś w ogóle nie myślę, więc liczę na Waszą pomoc, mam nadzieję, że haul Wam się spodobał, no i jeżeli chcecie więcej odcinków zakupowych, to dajcie znać. No i wtedy będziemy nagrywać po prostu, więc dziękuję za oglądanie, widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku, no i też niedługo oczywiście pakowanie walizek, więc spieszcie się z poradami, bo może czegoś zapomnę. Dzięki za oglądanie, papatki!